A wel co mają, jestem z powrotem.
Miałeś rację. Handlarz bronią ściga Wiktorię.
Nie będę się odzywać. To jest cutscene.
Muszę go powstrzymać, zanim za bardzo się zbliży.
Rany jest już strasznie blisko. Chcesz rady? Bierz dziewczynę i uciekaj.
Nigdy nie lubiłem uciekać.
To już ja poczekam. 2 dni wcześniej. Ciekawe, dlaczego tutaj nie przytłączyli.
Wedle moich źródeł dziewczyna jest w Chicago. Natychmiast ruszam z chłopakami. Potrzebuję cię do poprowadzenia operacji. Wchodzisz w to?
Jakie mięso, to wcale nie przypomina mięsa.
Wade.
Słyszałem. Chcesz, żebym wykradł jakąś laskę?
Laska to Wiktoria. Dom zadzwoni do ciebie i powie, jak ją znaleźć. Ona gdzieś się ukrywa. Rozumiesz?
Gdzieś się ukrywa.
Sporo zachodu z powodu jednej laski. Musi być wyjątkowa. Skrzyknę moich chłopaków.
Aha.
To oznacza podwójne wynagrodzenie.
Weź ze sobą Leniego.
Co to było?
Może przywieźć, gdzie ją znajdziecie.
Coś zesrał tam na tym siedzeniu, czy co?
Lennego Krzywą Kuśkę? Potrójne wynagrodzenie.
<laughs>
<laughs> Wybacz, to kmiot.
25.
39.
26.
37.
37.
35.
30.
Zgoda.
3.
Lenny, przybądź i daj gościowi ognia.
Przybądź, krzywa kuśko. Lenny Krzywa Kuśka.
Jak śmiesznie wycierał rękę o jego bluzę.
Lubię starego, dobrego Wade'a, naprawdę.
Co to za...
Ciarki mnie przechodzą na widok tego chuja.
Pewnie dlatego go lubię. <laughs>
Blake Dexter to naprawdę bezwzględny skurwysyn, ale gościem, którym na pewno trzeba się przejmować,
Jest jego wspólnik, Dom Osmond. Właściciel
Klubu Vixen na Bristol Street. Straszny kutas, nawet jak na moje standardy.
O, klub go. <laughs>
Jest cwany i ma dużo znajomości, a na pewno wkrótce znajdzie tę twoją dziewczynkę w sierocińcu.
Go, go.
Skąd to wiesz?
Jeśli Chicago wie, to ja też wiem.
O, nadal jedzie tym tramwajem. Znaczy pociągiem.
Doma jest podobnie.
Przepraszam.
Wyślij mi jego zdjęcie.
A może tramwajem? Pociągiem. Nie wiem. O, w końcu.
A skoro napaliła się na ciebie cała gliniarzernia Chicago, najbezpieczniejsza droga do klubu Vixen prowadzi przez tunele obok Roxy.
Zaczyna się. Ale go słabo słychać.
O, powodzenia, ziomek.
Jesteśmy. Na dziedzińcu. Moja pierwsza próba, jak coś, to nic nie wiem.
To o dziewczęta trzeba się martwić. Chłopcy sobie poradzą.
Cicho bądź, bo cię rzucę.
Uciekinierzy, głównie ćpuny.
Cicho.
Mamy intruza!
Co? Intruza? Kurde. Cicho. Nie może nic powiedzieć. Usłyszał strzały. O nie. Gdzie mogę go ukryć? Kurde, on już tutaj idzie. <laughs> O nie. Uciekam. Kurde, już strzelanina. Grałem dzisiaj w koda. Ha! Masz headshota. I co teraz? No? No dawaj, dawaj, chodź. Kto wyskakuje? Nie no, wiecie co? Chyba zrestartuję ten poziom, bo to tak bez sensu w ten sposób. Ups. Dobra. Powtórzę. Punkt kontrolny wczytam. O tak. Chyba i tak początek, no. A nie chciałem, żeby tam cutscenka mi się włączyła, czy coś takiego. No dobra. Ale to ten jakiś ten żółt sobie tutaj siedział i on jest też ich gościem? Wszędzie ich mają. Kto by pomyślał, nie?
Ześlę mi anioła.
Chwila, co tutaj jest? Jakiś świecznik. Mogę go wziąć? Nic nie można podnosić w tej grze. Po co tutaj skrzynię postawili? I tutaj kontener.
To o dziewczęta trzeba się martwić.
O, kijek. Gasurka? Fajne. Schowam.
Nad dziewczętami trzeba czuwać.
Co my tutaj jeszcze mamy? W ogóle czekajcie. Mam tutaj coś napisane?
Czas uspokoić sytuację. Ptasiek twierdzi, że właściciel klubu ze striptizem, Dom Osmond, jest wtyczką Blake'a Dextera. To on naprowadził handlarza bronią na trop Wiktorii.
Straszne.
Muszę go zlikwidować, zanim wyrządzi więcej szkód. Uwaga osobista. Ptasiek nie udzielił mi tej informacji z dobroci serca. Może dużo zyskać na śmierci Osmonda. Sojusz z nim jest bardzo niepewny. Muszę zachować ostrożność.
I teraz druga notka.
Ptasiek sugeruje, że <laughs> najbezpieczniej wejść do klubu Vixen niezauważenie, korzystając z piwniczych drzwi pod Roxy. Nie przewidział jednak, że będzie toczyć się tam policyjne śledztwo. Muszę zachować ostrożność. Dobra, idziemy. Coś to jest. W tej grze czuję się troszeczkę jak w Metal Gear Solid, wiecie? Wiecie, towarzysze? Ups. Ups. Chwila, co tutaj jest? Zobaczył mnie. Shit. Będę musiał go zabić. Jeżeli tutaj podejdzie. Kurde, dużo ich. Tam jest jeszcze jeden. I tutaj idzie. Nie. O, poszedł sobie. Zakupi, zabiję go. I do kuba, do kuba. Szybko do kubła. Przebiorę się za niego najpierw. Do kubła. Świetnie. Także już jest lepiej. Nie muszę się tak tutaj motać teraz. Tylko mało mam instynktu, jakbym chciał się ukryć, to też nie mogę tak za bardzo. A właśnie, gdzie jest? Tam jest wyjście. To daleko jeszcze. Kanister mi nie jest potrzebny na razie. Ciekawe, czy w tym kanistrze jest benzyna, że mogę ją wylewać. Nie widzą mnie, dobra. Zobaczę, co tutaj jest. O, punkt kontrolny. No i świetnie. Już jesteśmy kawałek dalej. Widzę, że tutaj po schodach teraz. Ups. Nie wiem, czy dobrze tutaj idę tędy. Ale raczej tak. Tylko którędy dalej?
Tam jest przejście, kurde, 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 kurde. Nie, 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 nie będziemy rozmawiać. Proszę wyjść. Ja... Shit. Nie mogę. Won, szmato. Otwierać drzwi. Szybko, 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 otwieraj! Udało mi się. Dobrze. Już myślałem, że będę musiał zaczynać od punktu kontrolnego. Dobrze idę. Gdzie było wejście? Którędy ja tutaj weszłem? Aha, tędy weszłem. Czy tam wszedłem? Wszedłem chyba. Teraz tutaj. Nie jest tak źle. Tam jest przejście na dole? Chyba jest. Ciekawe, czy się nie kapnę, jak będę tędy szedł. Zobaczę tutaj, co jest. To chyba tylko przejście. No. Tam do piwnicy muszę się dostać, chyba tędy mógłbym. Jakbym tędy mógł przeskoczyć, było dobrze. Chwila, gdzie jest to przejście? Nie ma. Dobra, to wejdę drzwiami po prostu.
Mam wrażenie, że znam tego gościa.
Instynktem można się ukrywać. Wcześniej nie wiedziałem o tym. Dobra, jestem w środku. Ale piwnicą powinno się dostać tam.
Człowieku, no co ty? Hank mnie zna. Hank zawsze mnie wpuszcza. No proszę cię. Hank tu jest?
Ciekawe, czy mnie przypuści.
Znasz Hanka? No bo Hank mnie zna.
Nie znam żadnego jebanego Henka, kumasz, mam lepszy pomysł.
Przypuścił. No to git.
Spieprzaj stąd i wróć jak kurwa skąd
Pamiętaj, po wejściu do klubu Vixen patrz w kierunku baru.
Dobra, dobra.
Bo dom lubi być tam, gdzie coś się dzieje.
Chwila, co ja mam zrobić? Bo już zapomniałem. Znajdź dom Osmonda.
Czas uspokoić sytuację. Ptasiek twierdzi, że właśnie.
Wyzwania. A, dobrze. Nieważne. Pewnie mam go zabić czy coś. Party!
No jest gościu. A, i mogę zabić po prostu. No dobra. Poprzyglądam się, zobaczę, może będę miał jakąś okazję.
Słodziak z ciebie, masz ochotę na
Bo nie chciałbym go po prostu zabijać. Strzelając w niego. Może pójdzie sobie do kibla czy coś i wtedy bym go zatłukł.
Nie ma bata, żebym tam wracał.
Przyjdę tutaj.
Dziewczęta umierają.
Tutaj jest kibel. Mhm.
Czy to pałka policyjna, czy ci się podoba? Ej, nie powinienem tak mówić. To był żart, panie władzo.
Może bym się za niego przebrał? To ten. Bo ten policjant się do mnie nie czepiał. Dobra, zrobię go.
Centrala, coś tu jest. Nie wiem, ale nie chcę się uspokoić. Idę przeszukać okolice. Odbiór.
Szybko?
Stój, nie ruszaj się!
Nie!
Powoli się od niego odsuń.
Zauważył mnie.
Nie kombinuj, ćwoku!
Kurde, i co teraz? Muszę ich zabić?
Ostatnie ostrzeżenie. Zaraz nacisnę spust. Dobra,
Giń! Da, już to widzę. Jasne. Już sobie to poradzę z tymi wszystkimi ludźmi. Na pewno. Ktoś tam jeszcze jest? Dobra. Idę zabić tego gościa. No, wiedziałem, że tak będzie. No nic. Chwila, będę już w klubie? Po wczytaniu? Proszę. Shit. Ale nie, to jest blisko dosyć. Tutaj wychodzę.
Słowo Hawaje też nic ci nie mówi.
Dobra, idę po prostu. Do środka.
Nie jestem twoim jebanym kolegą. Znaleźliśmy dziewczynę z twojego klubu. Zgwałconą i zamordowaną.
Specjalny, chcesz się gapić na cycki, to wyskakuj z kasy.
Człowieku, no co ty? Hank mnie zna. Hank zawsze mnie wpuszcza. No proszę cię. Hank tu jest?
Pamiętaj, po wejściu do
Znasz Hanka?
A, pamiętaj!
klubu patrz w kierunku baru, bo dom lubi być tam, gdzie coś się dzieje.
Łaty są fabryczne? Te cycki są prawdziwe?
Dobra, strzelam mu w twarz i wychodzę.
Te cycki są prawdziwe?
Chwila, chwila. I bum, i uciekam. <laughs> On się nawet nie kapnął. Kurde, gdzieś indziej miałem wyjść. Myślałem, że tędy z powrotem. Ale dobra, przynajmniej nie wiedzą, gdzie jestem. Nie wiedzą chyba też, kto strzela.